P K W zadecydowała, że PiS dostanie swoje pieniądze z subwencji partyjnej, ale oczywiście Donald Tusk w swoich mediach powiedział, pieniędzy nie ma i nie będzie. Ale tym razem jest historia taka, że uśmiechnięta koalicja i posłowie tak przez osiem lat powołali się na prawo, na konstytucję, że jest łamane prawo, konstytucja, nie ma praworządności. I co zrobił teraz Donald Tusk? Jak się nie spodobał wyrok? Pieniędzy nie ma i nie będzie. Tak napisał w swoich mediach społecznościowych, ale to nawet nie o to chodzi, że pieniędzy nie ma i nie będzie. Tylko chodzi o to, że tak, że drodzy Państwo, nie dajcie sobie teraz mówić, że to pisowcy uratowali pisowców, bo historia jest trochę bardziej skomplikowana. Dziewięciu sędziów decydowało o tym, czy w ogóle PiS może dostać sprawozdanie. I czterech było właśnie tych nominowanych przez PiS. No i oczywiście zagłosowali za tym, żeby PiS dostał te pieniążki, ale na pięciu, które powołała uśmiechnięta koalicja, tym razem dwóch się wstrzymało od głosowania, bo widzą, że to, co robi ekipa Donalda Tuska, jest jeszcze gorsze, gorsze bezprawie niż to, co robili pisowcy. No i oczywiście, co napisał Donald Tusk? Nie spodobało mu się to i pieniędzy nie ma i nie będzie, ale no... Oj, Donciu, ja wiem, że teraz wy wszystko zrobicie, żeby nie oddać tej władzy, ale tym razem jak naprawdę przegracie wybory, to chyba pójdziecie wszyscy siedzieć, bo to, co teraz robicie, to jest gorsze bez, bezprawie niż pisowcy to, co robili. I jedyne, co się dla was należy, to zgnić w pierdlu. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków. Żeby zakończyć ten burdel, co się dzieje w naszym kraju, trzeba zagłosować na Konfederację. Konfederacja, Polska Racja. Pozdrawiam.